No i pokazałem wam mój zamek dla Dreama. Nie jest jakiś ekspercki, ale po prostu taki zrobiłem sobie. O, jak chcecie dowiedzieć się, jak zrobić taki sztandar, to wbijajcie na kanał na TikToku, yy, na Jaśka. Pamiętacie Jaśka, jak był na tym, na YouTubie? Znaczy, ja go udawałem, ale jakby używałem jego imienia. I tam. I on właśnie nazywa się na TikToku ym, Poradniki Minecraft. Ok? Poradniki Minecraft. W opisie napiszę. Ym, a teraz się żegnamy, bardzo fajnie było. O, i jak chcecie więcej takich serii, że pokazuję zamek, to od czasu do czasu może taka, może taki filmik być, jak pokazuję zamek. To jest nowy sztandar, który sobie zrobiłem. I na następnym odcinku powiem wam, jak go się robi. Taki.